Witam Was bardzo serdecznie w drugim już naszym spotkaniu z tej wielkopostnej serii. Serii, w której omawiamy sakramenty Kościoła, ale omawiamy je zawsze w kontekście męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Ma to taki, powiedzmy, delikatnie wielkopostny, wręcz pasyjny charakter, ale jakby nie skupiamy się jedynie na pasyjności tego tematu, ale również wydaje mi się na takim względzie praktycznym, a więc po co te sakramenty przyjmujemy, co one nam dają, czym jest ta łaska sakramentalna, która idzie za konkretnymi znakami i słowami obrzędów sakramentalnych. Zapraszam Was dziś, aby omówić sobie kolejny sakrament. Tym razem będzie to sakrament małżeństwa. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Widzimy Jezusa, który wisi na krzyżu. Po jego dwóch stronach wiszą złoczyńcy. W tej scenie widzimy dwie postawy, obecne także pewnie jakoś w życiu każdego z nas. Pewnie wielu z nas może zauważyć, że są to postawy, które przyjmujemy względem naszych najbliższych bardzo często. Postawa oskarżenia, goryczy, jakiegoś rozczarowania. Takie odczucia towarzyszyły pewnie temu pierwszemu skazańcowi. Ale możemy również przyjmować postawę pokory, postawę łagodności, postawę, w której będziemy zabiegać o pokój, co z kolei dało się zauważyć u tego tak zwanego dobrego łotra. Dwie postawy, więc oskarżenie, nieżyczliwość oraz pokora i zrozumienie. Widzimy, jak one są obie obecne w sposób szczególny, może nieraz w życiu małżeńskim. Jak dzisiaj mówić o sakramencie małżeństwa? Tak sobie myślę, jak przekonać się o jego słuszności?
Wiadomym jest, że zarówno o sakramencie małżeństwa, jak i o każdym innym sakramencie musimy zawsze mówić w perspektywie wiary, bo jeżeli wykluczymy element wiary, to ta argumentacja pozostaje bezsensowna. Sakramenty zakładają naszą wiarę, więc i pozwólcie, że również to rozważanie na temat sakramentu małżeństwa będzie musiało odnosić się do mojej i twojej wiary w Boże działanie poprzez sakramentalne znaki. No właśnie, jak o tym małżeństwie mówić, jak o tym sakramencie mówić, jak do niego przekonywać, może nieraz. Nie na darmo zacząłem to rozważanie opisem tej sceny, kiedy Jezus wisi pomiędzy dwoma skazańcami. Jezus na krzyżu poślubia Kościół. Jezus na krzyżu oddaje życie za swoją oblubienicę, którą ukochał. Jezus na krzyżu jest jak Pan młody. Jest podobnie jak w Kanie Galilejskiej. Na krzyżu zawiera przymierze z Kościołem, swoją oblubienicą. Oddaje życie, aby ten Kościół uświęcić, aby on był nieskazitelny, bez żadnej zmarszczki, bez żadnej skazy. No i jaką jesteśmy tą oblubienicą Jezusa Chrystusa? Z tej pięknej miłości Jezusa została oblubienica poniszczona przez grzech, ze zmarszczkami, z jakimiś głębokimi, paskudnymi bruzdami na twarzy, ale nadal to za nią Chrystus oddał życie. I tę oblubienicę ten Kościół nadal kocha, nadal jest tej oblubienicy wierny. Moi drodzy, często kiedy myślimy o zawieraniu małżeństwa, to pewnie towarzyszą raczej dobre odczucia, radość, zmiana na lepsze, dążenie ku jakiejś dojrzałości. Paradoksalnie, chociaż pewnie już nie tak często, życie w małżeństwie może również kojarzyć się z krzyżem, a więc pewnym trudem. Może niektórzy z nas mają doświadczenie dramatu, jakim jest rozwód albo separacja. Właśnie szczególnie obecność tych ostatnich trudności, a więc tych związanych z nierozerwalnością węzła małżeńskiego, może prowokować pewne pytanie, po co jest ten sakrament? Po co jest ten sakrament, skoro coraz częściej dziś małżeństwo kończy się rozejściem, coraz więcej ludzi nie traktuje sakramentu małżeństwa z powagą.
Warto dziś sobie zadawać pewne pytania. Co daje nam zawarcie sakramentu małżeństwa? Co ten sakrament zmienia w moim i twoim życiu? No w moim może nie, ale co ten sakrament zmienia w naszym życiu? W życiu człowieka? Jaki jest jego cel? Kościół o sakramencie małżeństwa powie, że celem małżeństwa jest świętość żony i męża razem. Ma się to dokonać przez zbudowanie komunii osób, komunia więc pewnej jedności. Wzorem tej jedności jest wspólnota osób, jaka jest między osobami boskimi w Trójcy Świętej. Oczywiście to jest pewna abstrakcja dla nas. Taka komunia jest dla nas abstrakcją, bo nie jesteśmy tylko ludźmi. A i nasza miłość, choćbyśmy się nie wiadomo jak starali, będzie zawsze w jakiejś mierze zawodna. Ale mówiąc trochę prościej, celem małżeństwa jest troska o więź. Celem małżeństwa jest budowanie więzi między małżonkami i ta więź ma doprowadzić do ich świętości. To małżonek jest najważniejszy. Żona dla męża, mąż dla żony. Kiedyś przypomina mi się taka fajna historia. Nieżyjący już ojciec Karol Meisner, benedyktyn, opowiadał o spotkaniu z pewnym człowiekiem. Powiedzmy, że ma on na imię Sławek, który przyszedł, aby porozmawiać o miłości. Tenże człowiek skończył filozofię i analizując dzieje rozwoju myśli ludzkiej, szukał odpowiedzi na pytanie, czym jest miłość. Kiedy myślimy o miłości, to często do głowy przychodzi nam pewnie słowo uczucie. Jest to pierwsze pojęcie, jakie analizował tenże pan Sławek. Jednak utożsamianie miłości z uczuciem nie było do przyjęcia, bo przecież jest oczywiste, że tej naszej miłości towarzyszą uczucia, ale nie możemy zamknąć miłości jedynie w uczuciach. To byłoby zbyt mało. Często miłość jest określana jako wartość etyczna, a więc pragnienie dobra dla drugiej osoby. Szczerze powiedziawszy, bardzo mi się ta definicja miłości podoba, ale również i to słowo jest niewystarczające, bo nie możemy zamknąć miłości ludzkiej, miłości do współmałżonka, miłości jakiejkolwiek innej, jedynie w pragnieniu dobra. Mówimy także, że miłość to postawa i owszem, postawa względem małżonka, współmałżonka wynika z miłości, ale nie ma również tutaj, nie możemy postawić znaku równości między tymi pojęciami, bo miłość jest cały czas czymś większym.
W końcu pan Sławek wespół z ojcem Meisnerem doszli do pojęcia procesu. Proces jako rzeczywistość, która w pewnym momencie się zaczyna, dalej rozwija się. W proces, który trzeba wejść, bo jest on jak droga. I w rzeczywistości tak jest, mówi pan Sławek. Inaczej kochałem moją żonę wtedy, kiedy ją poznałem. Inaczej w narzeczeństwie, inaczej zaraz po ślubie, inaczej teraz, kiedy spodziewamy się kolejnego dziecka. Dlatego miłość jest procesem, ale to nie koniec. Bo pan Sławek dalej mówi, ten proces ktoś musiał zapoczątkować. On nie wziął się we mnie znikąd. Wygląda na to, jakby ktoś we mnie mieszkał, kto ten proces rozpoczyna, jakby ktoś podpowiadał, co mam robić, aby ten proces się rozwijał. Ten ktoś mówi mi, jak kochać moją żonę. Ten przykład pokazuje nieprawdopodobną intuicję obu panów, bowiem to samo mówi list do Rzymian. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego. Zarówno pan Sławek, jak i ojciec Meisner w tej swojej rozmowie doszli do jakże cennej przesłanki dla nas. Miłość jako proces, ale ten proces jest cały czas wspomagany z zewnątrz, a wspomaga go Bóg. Ta miłość rozwija się, zanim małżonkowie zdecydują się zawrzeć sakrament małżeństwa. Sakrament zaś jest potwierdzeniem tej miłości. Ta miłość jest w tym sakramencie konsekrowana, uświęcona. W momencie zawierania sakramentu małżeństwa małżonkowie podają sobie dłonie i przyrzekają sobie to, czego chce ich nauczyć Duch Święty. Przyrzekają sobie, że zrobią wszystko, aby w zdrowiu i w chorobie uczyć się tej miłości, aż ona dojdzie do szczytu, a więc na wzór osób boskich w Trójcy Świętej. Małżonkowie przyrzekają sobie, że będą się uczyć tej miłości, aby nie rozerwać węzła małżeńskiego aż do śmierci. Jakie to jest trudne. Zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby nie rozerwać węzła małżeńskiego aż do śmierci. Chyba wszyscy czujemy, że nie jesteśmy w stanie żyć i kochać tak, jak kocha sam Bóg. Nie jesteśmy w stanie zbudować takiej więzi. Możemy się jednak do tego zbliżać. Jest to możliwe dzięki łasce. Bo skoro mówimy, że sakrament jest widzialnym znakiem niewidzialnej łaski, to zakładamy, że ta łaska jest czymś rzeczywistym, że sakrament jest skuteczny, że on nam coś, najprościej mówiąc, daje.
Przypomnijcie sobie moment zawierania sakramentu małżeństwa. Przypomnijcie może sobie ten moment, kiedy podając sobie dłonie, przyrzekaliście sobie miłość. Może jeszcze pamiętacie, jakie plany mieliście wtedy na przyszłość, jakie mieliście marzenia. Pewnie wiele z tego nie wyszło, ale nie zapominajmy, że wszyscy jesteśmy przecież w procesie, że tej miłości się uczymy. A tym, kto nas uczy, jest Jezus. Uczy nas, jak ma ta miłość wyglądać. I widzieliśmy to dziś w Ewangelii, tej Ewangelii, która jest obrazem również naszego życia. W każdym z nas jest wiele z tej pierwszej postawy łotra drwiącego, ale na pewno jest też w nas dużo tej postawy z tak zwanego dobrego łotra. Może zastanówmy się nad tym, bo bardzo jest łatwo przyjąć postawę roszczeniową, pewnie wobec współmałżonka. Bardzo łatwo jest zrzucić winę na naszych bliskich pomimo ich niewinności. Bardzo łatwo jest także zostawić bliskiego z jego przewinieniem, bez pomocy, bez przebaczenia. Pewnie nieraz trudniej jest nam o postawę zrozumienia, współczucia, życzliwości, jakiejś empatii. Mówiąc o miłości małżeńskiej, warto sobie podkreślić, że ten proces dotyczy każdej naszej relacji, każdej naszej relacji w rodzinie, każdej naszej relacji przyjacielskiej. Każda relacja jest procesem, w którym musimy się zaangażować. W tymże procesie musi być również obecny taki nasz prywatny wymiar prośby, prośby o pomoc. Ten wymiar prośby, który słyszymy dziś w Ewangelii, chociażby z ust tego dobrego łotra. Jezu, wspomnij na mnie. Bez interwencji Boga nie jesteśmy w stanie udźwignąć miłości. Pewne tego brzemienia słodkiego, które daje szczęście, ale nie bez ofiary. Każdy z nas zapewne dobrze czuje, że życie niesie ze sobą trudne sytuacje, które nas nieraz przerastają. W miłości, w relacjach, w małżeństwie kluczem do rozwiązywania tych trudności, a więc kluczem do budowania komunii osób jest najpierw prośba o Bożą interwencję, a następnie pokorne budowanie więzi oparte na przebaczeniu. Przykładem tego jest usłyszany przed chwilą dialog Jezusa z łotrem. Chociaż nie jest to dialog małżeński, to jest daleko idąca <laughs> analogia, porównanie małżonka do łotra, chociaż czasem To szokujące porównanie może być nieraz bardzo realistyczne, nieraz bardzo prawdziwe. Pewnie wielu z nas doświadczyło w osobie bliskiego łotra, który ubliża, wyśmiewa, jest opryskliwy, rozczarowany, nie rozumie swojej sytuacji. Ale pewnie też doświadczamy także w bliskich, we współmałżonku, kogoś takiego jak ten dobry łotr, a więc kogoś, kto być może wiele zawinił, komu obiektywnie może nie powinno się wybaczyć, bo zbyt dużo zła wyrządził. Może pewnie nieraz sami nie jesteśmy w stanie tego zrobić, a może są i takie sytuacje krzywdzące dla nas, że bardzo trudno przebaczyć, że nie widzimy tak po ludzku możliwości przebaczenia. Dlatego potrzeba nam właśnie dzisiaj prosić Jezusa, aby w naszym życiu była obecna łaska, która uczy nas miłości. W sakramencie małżeństwa mąż i żona otrzymują ją w szczególny sposób. Jednak wiemy, że pewnie nie zawsze jest ona dobrze wykorzystywana. Są na pewno tacy, którzy stoją gdzieś na skraju małżeństwa, którzy już nie widzą możliwości dialogu z łotrem. Dajcie sobie pomóc. Każdy z nas musi gdzieś najgłębiej w swoim sercu te resztki nadziei, które mamy, złożyć w Bogu i prosić Go jak ten łotr z krzyża. Wspomnij na mnie, Jezu, wspomnij na mojego współmałżonka, na moją współmałżonkę. Zawsze warunkiem rozwoju łaski, miłości małżeńskiej jest dobra wola obydwu stron. Jest złożenie nadziei w Bogu, zatem to dobra wola konieczna jest również w tej trudnej sytuacji, gdy nieraz małżeństwo jest rozszarpywane przez człowieka. Ta odczytana Ewangelia uczy nas, że nawet największa miłość nie znosi krzyża, ale pozwala go nieść. Pamiętajmy, że przebaczenie zawsze również może się spotkać z nieprzyjęciem, z agresją. Widzieliśmy to na przykładzie tego pierwszego łotra, który nie potrafił współczuć, który wyśmiewał, który był okrutny. To wszystko jest pewnie obecne w naszym życiu. To wszystko jest też pewnie obecne w życiu niejednego małżeństwa. Pomimo tego zawsze celem tego sakramentu jest budowanie komunii osób. Małżonkowie zbliżają się do siebie przez pogłębianie więzi. Każdy z nas jest w procesie dojrzewania w miłości, w którym Bóg podpowiada, jak kochać naszych bliskich.
Popatrzmy czasami na tego Boga w naszym życiu, popatrzmy na Jezusa, popatrzmy na krzyż. To są nieraz takie bardzo proste znaki, wręcz w jakiejś mierze surowe. Ale ta szczera modlitwa łotra z prośbą o pomoc w jakże jego dramatycznej sytuacji może być dla nas również inspiracją, kiedy na nas przychodzą jakieś mniejsze lub większe życiowe dramaty.